No siemanko Elson, dzień dobry wieczór Państwu. Wbijamy na BitGet, ponieważ wystartował tu świeży Launchpool. Mamy Launchpoola APR. Możemy tutaj standardowo zablokować nasze BGB i tokeny APR, te, które wypracują. Oczywiście pula na BGB jest dużo większa. Mamy tutaj ponad milion tokenów. Jeśli chodzi o tą pulę APR, tutaj mamy lekko 100 tysięcy. W ogóle możecie też sobie sprawdzić, ponieważ ten token miał w ogóle airdrop. Jest to projekt A Priori. Więc blokujemy tutaj nasze AP BGB, znaczy będą one pracować przez 2 dni. Ten Launchpool startował jakąś godzinkę temu, więc nie mamy tutaj dużej straty. Niestety trzeba to sprawdzać dość regularnie. Te launchpoole, ja na BitGet wchodzę przynajmniej raz dziennie sprawdzić, co tutaj się dzieje. Dobra, mamy ponad 3300 tokenów BGB zablokowane i później zobaczymy, jakie tutaj jest APR. No ale zwykle z tego, co wiemy z historii, te launchpoole pracują dużo lepiej niż ten saving. Także gonimy nasze tokeny do pracy i niech tu sypie nam tymi tokenami. Tyle ode mnie. Siemanko, pozdrówki, eloszka.